Jakie źródła masz w swoim życiu? Czym jest Twoje źródło, do którego przychodzisz? Jakie jest źródło Twojej wiedzy, mądrości? Jakie książki czytasz? Jaką muzyką się otaczasz? Jakich ludzi słuchasz? Z czego bierzesz siły do dalszego życia? Jakie jest Twoje źródło? Kiedy chcesz odnaleźć źródło, musisz iść w górę strumienia. Tego strumienia, o którym pisał tak pięknie Jan Paweł II. W górę mocno szukając tego miejsca, z którego on wypływa, strumień, źródło. Mojżesz wziął laskę i uderzył w Nil, ale uderzył też w skałę, w Horeb, z którego wypłynęła woda i cały lud wędrujący przez pustynię zaspokoił swe pragnienie. Massa i Meriba to miejsce, w którym Boga wystawiali na próbę, a On okazał im wielką miłość i miłosierdzie. Szukali źródła i znaleźli. A ty czy szukasz w swym życiu prawdziwego źródła wody żywej? Może stałeś podczas tej Ewangelii, stałaś i gdzieś w swych myślach, kiedy on skończy? Tyle czytać, po co mi to wiedzieć wszystko? A jeszcze chwilę w psalmie może śpiewałeś i śpiewałaś. Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem. A to słowo, czyż nie jest dane Tobie właśnie dziś na ten czas Wielkiego Postu i swego osobistego nawrócenia? Oto południe, 6. godzina dnia. Jezus zmęczony przysiada sobie przy studni Jakubowej, miejsca ważnego dla lokalnej społeczności. Czerpią tam wodę, którymi karmią swoje dzieci, siebie, swoje bydło i tak przez wieki, pokolenia. To samo źródło. Każdy wie, gdzie ono jest, wie, jak do niego pójść. Wie, co trzeba ze sobą przynieść, jakąś linę, jakiś czerpak, stągwie, dzban.
A przy tej studni Jezus. Spragniony, ale nie ma czerpaka. Nie ma w jaki sposób zaczerpnąć samego dna tej studni. Przychodzi kobieta z Samarii. Południe, sam skwar. Czyż to nie jest roztropne iść wtedy po wodę? Kobieta być może coś zaniedbała, nie wstała wcześniej. Ale Jezus zauważa ją i cóż, wydaje jej polecenie: daj mi pić. Samarytanka wie, że nie powinien nawet słowem się do niej odnieść, była kimś gorszym, gdzieś stawianym poza margines w tym społeczeństwie. Pobożny Żyd, rabin, Jezus prosi ją o coś, a żąda, po prostu zwyczajnie odzywając się do niej, już łamie pewną niepisaną zasadę. Tymczasem Jezus na pewnym pretekstem, ta prośba była, bo przecież choć był człowiekiem, odczuwał pragnienie, głód. Także i to pewnie było dla niego trudną sytuacją. Jednakże to pytanie było pretekstem do rozpoczęcia wyjątkowej rozmowy, która zmieniła życie tej kobiety. Panie, nie masz czerpaka, studnia głęboka, skąd weźmiesz wody żywej? Mowa o tej takiej wodzie czystej, wodzie uzdrawiającej, posilającej i wzmacniającej. Ta woda, którą kobieta czerpie, jak Jezus później jej wytłumacza, nie jest wodą, która może zaspokoić wszelkie jej pragnienie. Każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Kobieta odpowiada nieco kokieteryjnie. W końcu jest kobietą. Daj mi tej wody, abym już nigdy nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Taka prośba. Jezus zadaje jej pytanie, znaczy prośbę: idź, zawołaj swego męża. I okazuje się, że ta kobieta była cudzołożnicą, nie miała czyste serce. Zasmuciła się, bo powiedział jej prawdę, a może miała w planie uwieść Jezusa. Tego nie wiemy. Możemy podejrzewać. Jednak na to słowo objawiające jej jej własne grzechy, widzi w nim kogoś więcej niż tylko strudzonego wędrowca. Widzi w nim proroka, ale jednocześnie wypomina, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie jest Bóg, że to, co oni czczą, to nie jest nim.
Z drugiej strony kobieta ma wiarę, bo wie, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, który objawi wszystko. Siostro i bracie, ta wyjątkowa rozmowa Samarytanki z Jezusem była początkiem wzrostu jej wiary. Jezus udowodnił jej, że wie wiele o niej, a pomimo tego nie miesza ją z błotem. Z drugiej strony objawia jej to, że jest tym zapowiadanym przez proroków, potężnym w słowie i czynie. Jest namaszczony Chrystus. Zatrzymajmy się chwilę tutaj i wróćmy do początku naszych rozważań o źródle. To źródło, z którego czerpała kobieta, nie zaspokoiło pragnień jej serca. To serce wciąż pragnęło kolejnego mężczyzny w jej życiu. Wciąż czuła się nieszczęśliwa. Jezus Chrystus w ten sposób przekonał jej serce, że nie znajdzie w kolejnych związkach, relacjach prawdziwego szczęścia. Będzie tylko raniła siebie i wchodziła w coraz większe kłamstwa, które chociażby teraz pragnęła uczynić, jakby nie dopowiadając tego, że miała kilku mężów. Zobacz, spójrz na to źródło, z którego i ty czerpiesz. Czyż to źródło jest w Piśmie Świętym, w nauczaniu Kościoła, w sakramentach? Jezus Chrystus wskazuje na siebie jako prawdziwe źródło wody żywej. My sami, tak jak tu siedzimy wszyscy, co do jednego, tak ufam i wierzę, zanurzeni zostaliśmy w naszym dzieciństwie, a może trochę później, w zdrojach Chrztu Świętego. Staliśmy się chrześcijanami. Pierwsi chrześcijanie oznaczali swoje domy, czy w zasadzie symbolem chrześcijan w pierwszych wiekach była ryba. Po grecku ichthis. I te pierwsze litery słowa ryba tworzyły słowo Jezus Chrystus, Syn Boga, Zbawiciel. Chrześcijanie dobrze wiedzieli, bo to miało też taki wymiar symboliczny, że ryba bez wody umiera, ginie. Wyjęta ze swojego naturalnego środowiska, jej los skazany jest bardzo szybko na zniszczenie, na śmierć.
Chrześcijanie nie mogli być czy żyć w oderwaniu od zdrojów wody Chrztu Świętego. Dlatego tak wiele w pierwszych wiekach chrześcijaństwa trudu, starania, katechez poświęcano właśnie przygotowaniom do Chrztu Świętego. Dziś chrzcimy dzieci na mocy wiary ich rodziców. Jaka ta wiara jest, to każdy siebie może zapytać. Więc być w łączności z Jezusem Chrystusem, źródłem wody żywej. Co więcej, z Chrystusem, z którego boku wypłynęła krew i woda. Jak nam pięknie na tym obrazie święta siostra Faustyna przekazywała. Dwa strumienie, krew i woda, obmywające z grzechów zdrój Bożego Miłosierdzia. Gdy spotkasz Jezusa Chrystusa i zobaczysz, jak piękne, jak wspaniałe jest źródło, którym On sam jest, nie będziesz potrzebował i potrzebowała niczego więcej. Nic już więcej nie będzie w stanie zaspokoić twojego serca, jak tylko On. Kobieta zostawiła dzban, odeszła bez wody ze studni. Zobaczyła, że nie potrzebuje jej, aby być w pełni szczęśliwą. To jest symbol, ale czyż nie zawarta jest w tym niezwykła prawda? Ktoś, kto, można powiedzieć, że największą radością w życiu prawdziwego chrześcijanina jest owszem spotkanie z Jezusem Chrystusem. Jest to największa radość. Ale zobacz, bracie i siostro, że ta kobieta poszła i wykrzykiwała, ogłaszała swoim współbraciom i siostrom, że oto spotkała Mesjasza, Syna Bożego, Zbawiciela i Pana, który powiedział prawdę o niej, który przekazał jej dar wiary, obudził w jej sercu wiarę i nawrócenie. I ona dzieliła się tym z innymi. Można by rzec, że, i tutaj zaprzeczę trochę sam sobie, że wcale nie jest największą radością w życiu spotkać Jezusa Chrystusa. Największą radością w życiu jest powiedzieć o Nim drugiemu. Tak jak ta kobieta. Dzięki jej wierze wielu Samarytan zaczęło w Niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Co więcej, Samarytanie pragnęli Jezusa zatrzymać. Na 2 dni udało się im. Można powiedzieć, że te 2 dni są czasem wzrostu.
aż do momentu, czy momentem siania, aż do momentu żniw tego trzeciego dnia. Gdybyśmy jeszcze weszli głębiej w tę Ewangelię, to zobacz, która była godzina. 6, czyli południe według żydowskiego sposobu liczenia czasu od wschodu słońca. O godzinie 6 Jezus zawisnął na krzyżu, oddał swoje życie. Chrystus bowiem umarł za nas jako za grzeszników w oznaczonym czasie. Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Bo to właśnie za ciebie umarł Jezus i tobie na mocy Jego odkupieńczej męki zostało przebaczone wszelka wina, zło, grzech. Zostawmy na chwilę tę kobietę. Zobaczmy, co dzieje się z uczniami. Mówi im Jezus o pokarmie, o żniwie, o siewcy, o tym, który sieje, a który zbiera. Przypomina im, że dzisiaj wy, drodzy apostołowie, siejecie, a kto już będzie zbierał, to już będzie zależeć od czasu żniwa. Jeden sieje, a drugi zbiera. Ja was wysłałem żąć to, nad czym wyście się nie natrudzili. Inni się natrudzili, a w ich trud weszliście. Tak to pewnie już jest, że owoców wzrostu i dojrzewania wiary może nie zobaczymy od razu. Może my sami jako rodzice, ty jako rodzic, jako matka, ojciec, choć podlewasz, doglądasz swoją latorośl, może czasem krnąbrną, czasem złośliwą, sprawiającą wiele problemów, ale może tak być, że nie doczekasz tego, jak tego czasu, kiedy ten twój bliski syn czy córka zrozumie, jak bardzo go kochałeś, jak w młodości karmiłeś go zdrową wodą, jak prowadziłeś do źródła wielu łask w sakramentach chrztu, bierzmowania, Eucharystii, pokuty i pojednania, namaszczenia, małżeństwa, czy nawet i kapłaństwa. Jako rodzic może nie przyjdzie ci zbierać owoców twej pracy, twego wychowania, ale czy jest to powodem do tego, aby to zaniedbać? Może wręcz przeciwnie. Powinieneś prowadzić i dawać źródło wody życia.
Dobre filmy, dobre programy, dobre książki, dobra muzyka, dobrzy ludzie wokół Twoich najbliższych i Ty sam otaczający się takimi. Nie szukaj wody mętnej, źródła pełnego bakterii, zarazków. W każdej butelce wody smakowej czy jakiejś Seven-Upa czy Coca-Coli, w każdej butelce jest także woda, ale też i są składniki, które sprawiają, że ten napój w nadmiernej ilości jest szkodliwy, jest trucizną, rozstraja organizm, bombarduje go chemią. Więc z jednej strony po co zatruwać to źródło? Szukaj w Eucharystii tego źródła, bo Jezus mówi o sobie jako chlebie żywym, jako tej żertwie ofiarnej, która daje się nam, abyśmy nigdy więcej nie pragnęli tego pokarmu. O tym pokarmie dziś też Jezus mówi. Pokarmem jest wypełniać wolę Ojca, tego, który mnie posłał. My również, będąc tutaj, przychodząc tutaj, pełnisz wolę Ojca. Raz w tygodniu przyjść do źródła. To jest dzisiaj Twoja studnia, ten ołtarz. Czy dzisiaj z niego zaczerpniesz? A może nie masz swojego czerpaka? Może właśnie stoisz tutaj z brudnym sercem? A może nie chcesz, tak jak kobieta samarytańska, zrozumieć to, że tkwisz w grzechu, w śmierci, w kłamstwie. Ile jeszcze razy będziesz siebie oszukiwał, mamił innych i siebie, że jesteś taki dobry, pobożny. Może nawet śpiewasz w scholi i z Komunii Świętej dziś zrezygnujesz. Nie przyjdziesz do zdroju Bożego Miłosierdzia w sakramencie pokuty i pojednania. Może jesteś ministrantem, który bał się podejść bliżej. Mój drogi, kobieta samarytańska zrozumiała, że Jezus ją nie potępia, ale otwiera jej serce naprawdę o sobie i o Nim, że On jest tym, któremu winna jest oddawać cześć w duchu i prawdzie. Jeśli dzisiaj w kolejnych dniach tego Wielkiego Postu zdobędziesz już swój czerpak, to czyste serce, i przyjdziesz do zdroju Eucharystii, Tego pokarmu, który się nigdy nie wyczerpuje. I zaczerpiesz z niego, gwarantuję Ci, że Twoje życie się zmieni. Będzie ono inne, bo będziesz silny mocą Jezusa Chrystusa, który pokonał śmierć, pokonał szatana, złe moce, ciemność, który jest w stanie rozjaśnić każdy mrok Twojego życia. I nie ma sensu, abyś żył jako chrześcijanin i leżał na piasku i tak jak prawie zdechła ryba miotał się w poszukiwaniu wody, której nie ma obok, bo tak daleko już jest od tego brzegu. Jezus jest w stanie podejść i cię z powrotem do tej wody wrzucić. I dzisiaj może jest dobry czas na to, aby to uczynić. Siąść nad rachunkiem sumienia. Nawet w internecie znaleźć, jest cała masa tego, czy podejść do zakrystii, mamy też takie. No i zacząć nowe życie. Bo jeśli nie w tym poście, to kiedy? Co jeszcze w życiu Twoim musi się stać, abyś zechciał siebie zaprosić do wspólnoty z Twoim Zbawicielem i Panem? Ile jeszcze wielkich postów albo i niedziel, i kazań, i zaproszeń. Jezus jest cierpliwy. Cierpliwie przekonuje serce Samarytanki, serce uczniów. Zaprasza ich do tego, aby i oni również wypełniali Jego wolę. To jest dobry czas na to, abyś i Ty to dokonał. Życzę Ci odwagi. Nie będzie to łatwa operacja. Może będzie przypominać operację na otwartym sercu, gdzie wspomnienie przeszłości będzie działało na Ciebie jak płachta na byka, bo może będzie Ci trudno przyjść i wyznać: Ojcze, wybacz, bo zgrzeszyłem. Ale wierz mi, że gdy już to uczynisz, poczujesz się nie tylko lżej, ale dostąpisz usprawiedliwienia, nie tylko przez wiarę, ale i ten uczynek. Tego Ci życzę, aby łaska Pana Boga, Jezusa Chrystusa i radość w Duchu Świętym nigdy od Ciebie nie odstąpiła. Amen.